Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj mam dla was turniejowy odcinek, ponieważ razem z Jacobem udało nam się wygrać pięćdziesiąt tysięcy złotych na europejskim turnieju Marvela. Na turnieju, w którym tak naprawdę walczymy tylko super mocami, nie jest to normalny Battle Royale, było zaproszonych szesnaście drużyn duo z całej Europy, w sumie głównie influencerów, i udało nam się, słuchajcie, wygrać jedną grę, a łącznie zająć trzecie miejsce, co dało nam pięćdziesiąt tysięcy złotych i dzisiaj właśnie mam dla was odcinek z takiego małego podsumowania oraz y, z gierką właśnie, która nam to miejsce zapewniła, ponieważ jedną gierkę, tak jak już mówiłem, wygraliśmy. No powiem wam, że ten turniej był mega stresujący, ponieważ wiecie, nie można było budować, możemy używać tylko supermocy, był mega chaotyczny, byłem mega spięty, ale trzecie miejsce naprawdę, naprawdę fajnie, ale oczywiście przed samymi gierkami turniejowymi, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje tego kanału, to bardzo bym docenił, jeżeli klikniecie ten czerwony przycisk, ponieważ na milion subów kamerka jesteśmy już dosyć blisko. Dobra, jesteśmy troszeczkę daleko, ale no wi- wiadomo, z każdym dniem troszeczkę bliżej, prawda? Oraz oczywiście, jeżeli mógłbym zachęcić do zlajkowania filmu, jeżeli yy, kurczę, kibicowaliście, a jak nie kibicowaliście, to karny like <laughs> za brak kibicowania, ale oczywiście no jeszcze przed samymi gierkami turniejowymi zróbmy sobie przegląd sklepu, no dzisiaj to chyba możemy jakieś zakupy zrobić, jak tyle kasy wygraliśmy, prawda? Także zróbmy sobie mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo cenię, jeżeli użyjecie naszego kodu Ewron. No i zobaczcie, co mamy dzisiaj w sklepie. Mamy Venoma w ogóle, znaczy Venom? Venom już był chyba wczoraj, prawda? Ale generalnie to jest ciekawa rzecz, jaką tutaj Epic zrobiło. Ponieważ mamy skiny Nikecha, to jest taki jeden typ, yy, to jest po prostu jeden yy, streamer i youtuber, pewnie możecie go znać, jeżeli oglądacie zagraniczny YouTube, ponieważ on ma chyba trzydzieści, znaczy trzydzieści to ma w niku, ale kilka milionów subskrybentów i Epic teraz robi taką akcję, że pytają się go o ulubionego skina, lotnię, kill-off i emotkę. Jak widzicie, on tutaj sobie wybrał narciarkę. I jest taki jego cały zestaw, wiecie, dostępny w sklepie. Kurczę, mega fajna opcja. Ciekawe, co ja bym wybrał sobie do tego zestawu, ale no generalnie mamy tutaj właśnie Nick Echa, yy, tutaj cały bundle, no takie po prostu losowe rzeczy, w ogóle nie z zestawu, ale no wiecie, jakaś jego ulubiona emotka i tak dalej, także całkiem spoko opcja. Tutaj troszeczkę niżej mamy demona <laughs> i obok demona randomowa ryba, tak po prostu wrzucona, nie ma problemu. Oprócz tego daily, tutaj mamy Kalisto, mamy kilka emotek, mamy oczywiście dalej ten Hang Time, ten co ostatnio właśnie mówiłem, że wrócił z tego kolabu z Nike'ami, no i mamy Venoma. Venom dosyć mocny skinek, no nie? Powiem tak, no to jest trochę duży skin, ale ma całkiem fajną emotkę, no i ma ten kill, którego on tylko może używać, prawda? Kurczę, no mega fajny. Wiecie, no ja troszeczkę tutaj Marvelem, no ma, no trzeba mieć te skinki z Marvela na moim koncie, no tym bardziej jak tyle kasy wygraliśmy, dwa tysiące widelców troszeczkę drogi, ale na kodzik Ewron myślę, że sobie można haratnąć, ja sobie wszystko ekwipuję, aczkolwiek fanem plecaków nie jestem, więc plecak nie ekwipuję, ale jego kill-off, nie no, kill-off wygląda totalnie kozacko, co taka <clears throat> taka maczeta, znaczy maczeta, taka kosa, prawda, jego. Oprócz tego mamy tutaj oczywiście dalej wszystkie Marvelowe rzeczy. W ogóle, patrzcie, jest, będzie event. Już jest odliczanie, Jezu, jak stoję tym Venomem. Będzie odliczanie. Event będzie, słuchajcie, pierwszego grudnia o dwudziestej drugiej. Na pewno będziemy sobie go streamować, także pokczam, bo już jest, kurczę, odliczanie, no w końcu event, no nie? W końcu się coś dzieje, także totalny pog, no na pewno są ostatnie jakieś takie dni, no pewnie jeszcze przez dziewięć dni będą te wszystkie skiny Marvela, a potem się Marvelowy sezon kończy. Jestem ciekaw, w ogóle były jakieś tam przecieki, informacje, że ten event będzie największym eventem w całej grze, ponieważ zwykle pliki eventowe trw-, y, ważą chyba sześćset mega, a ten waży trzy giga, ponieważ patch eventowy już jest w grze, ale słuchajcie, to nie ma znaczenia, zapraszam was na podsumowanie eventu. Zobaczcie, trzecie miejsce czternaście tysięcy dolarów, czyli troszeczkę ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, a my z Jacobem zajęliśmy trzecie miejsce, wygrywając, jak widzicie, jedną gierkę. Jesteśmy nad Amarem, z którym ostatnio się pojedynkowaliśmy. No tutaj ogólnie dużo europejskich teamów, a my z Jacobem trzecie miejsce i zapraszam was na zwycięską gierkę L T M A, która dała nam zwycięstwo. Też z góry przepraszam, że może być mała, mała, ym, małe pogorszenie jakości, dlatego że gierka jest ze streama, nie była nagrywana, tylko była streamowana. No i oczywiście przepraszam, <laughs> że nie rozmawiam z wami w trakcie odcinka, tylko z Jacobem, bo było takie mega spięcie, że ja pierdzielę. Miłego oglądania.
Aha, w innej bazie i to też okej. Okay.
O, Duma mam! Pogers!
O, Halka i Duma mam, mam najgorsze, mam k***ę Duma znowu grać. Kamil będzie za.
Jak kiedy myślę, że dostaję Duma na starcie, myślę sobie X D. Kocham grać z Doomem.
Mhm. Dobra, jak, jak, jaką robimy taktykę? Bo gramy na kulki. Dobra. Chłop solo!
Ty sam jest! No i git, Pogers! <laughs> No to, to da, bo, żeby, bo Luke tak zrobił, żeby było wyrównanie.
Jezu.
Ja też wyjdę. Jesteś jeden na jeden.
<laughs> A, okej, żebyśmy sobie w bazie zagrać, tak?
Tak, tak, tak.
Ja w bazie, by the way. O Boże.
Na dach, na dach, na dach, tu, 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 tu.
Dobrze. Zagrajmy dobre early, żeby nas chłop nie... Gdzie go widzimy? W dwójkę wylądowali chyba.
Leci. Nie, sam jest.
A może się podda? Chyba się poddał. O nie, on nie ma kolegów.
Chodź, idziemy do niego, pogadać z nim. O, ryczy, o Jezu, chyba z Twitch chatu jest. O, mi, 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 mi.
Mm, możemy mu dać kulkę na trzy cztery? Okej, widzę, że Ewron nie pytał.
Dobra.
On chyba...
Kto pytał tak zwane?
A gdzie on jest? Gdzieś w garażu siedzi.
Chłopie, miej honor i nie uciekaj.
Oj, byczku! Oj, byczku! Właśnie. Ty. Nie, no nie da się patrzeć.
Ja pierdzielę, no chłop normalnie.
To będzie najgorsza runda. Dobra, złapałem go znowu. No dlaczego?
Siema, w dzisiejszym odcinku gonimy typa.
Ale stary, a tu chłop robi jednego fraga i siema. Dobra, nie ma go. Git.
Ja uciekam.
No przykro nam.
W pierwszej rundzie, jak widzicie, mieliśmy jednego typa, więc skipnę wam ją trochę, ponieważ w sumie nic się w niej nie działo. Czekaliśmy po prostu na kolejną rundę, żeby grać dwa na dwa.
Uh!
Diables, po tej rundzie, dobra?
Ta, cześć stary mi tak wyrąbane, że masz turniej sto dolarów, ale mówisz, eh.
Nie będę brał udziału, trzy godzinki.
Pink Beast i Tri Trivox. Dobrze?
Co? Ja w ogóle nie widziałem niku, wiesz raz, co?
Dobra, okej, okej. No już zapomniałem.
Pink Beast? Nie widziałem, nie widziałem takiego.
Dziękuję bardzo, kolego!
O nie, znowu oni?
Kto pytał o tego Jawora?
To nie jesteś dobrzy? Graliście z nimi? O nie, to źle. Nie, nie, nie.
Mam Hulka i laser.
Na co, na co, na co? Mam y, Wolverina i laser.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Ląduję mocno po tobie. Są na tym domku. Będą laser, będzie laser, będzie, jest laser. Nie dostałeś, super.
Dostałem. Znaczy dostał on.
Aha. Super, ja podbiegam. Widzisz mnie, nie?
Dawaj, podbiegamy, podbiegamy. No, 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 no.
Daj laser, daj laser. O, to zaraz. Dostał sto pięćdziesiąt, wytyfy. Nie wiem, jak to trafiłem. O, mogę przeskoczyć.
Dobra, typie, bijesz się czy co robisz?
Złapa... Nie, złapałem.
Misnęliśmy lasery w siebie.
Okej, okej. Laser w ciebie.
Teraz dostałem.
We mnie.
Dostał?
Dostał ten też.
Nice.
Super. I ten drugi maloła, ten drugi maloła.
Ten drugi ma loa, loa.
On jest na górze, on jest na, na górze, tutaj na tym środkowym budynku. Jest na mnie. Dostał trzydzieści pięć white. Ale on ucieka tym Hulkiem, no. Zabierz go.
Leży.
Nice, super. No to chillujemy, chillujemy.
Ale ja mam turbo low, turbo low.
O jest, widzę. Dobra. Ale ważne, że mam pierwszego fraga. To na laser zbierz.
Mhm.
Dostał sto pięćdziesiąt, dostał sto pięćdziesiąt. Spróbuj mi dać mu laser, to ja go spróbuję porobić jeszcze.
No, walnął mnie z lasera.
Okej, okej.
Mamy przewagę jednego.
Je. Ja uciekam. Póki zwejstował na mnie laser, jest super. Daj laser.
Dostał?
Let's go! Ale combo zrobiliśmy.
Let's go!
Laser będę miał za osiem sekund. pięć. Dajesz mu?
Zmisowałem, zmisowałem.
Dobra, on też zmisuje, on też zmisuje.
Tak, on też zmisował.
A ja też zmisowałem. Zabiją mnie. Groot, Jezu, osiem H P. Ja mam ultra mało. A, ty też. To źle.
Ja sobie zmisowałem, nie wiem. Chłop po prostu lata za mną na Wolver.
Dostał sto pięćdziesiąt?
Nice, nice, nice.
Dobra, jeden będzie miał pięćdziesiąt H P white i on się nie uleczy, bo on... A, Hulk leczy, to musimy. Graf przewalił w pierwszej, let's go, to dobrze. Mamy trzy trzy, mamy trzy trzy.
Zabiłem.
Dobra, super. Nie zdążył się, dostał sto pięćdziesiąt.
Nice.
A nawet nie ma kraka, nawet nie ma kraka. To jest straszne to uciekanie. O nie, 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 nie.
Ja pierdzielę. Po, cracked jest, cracked jest.
Ale co? Ja, ja mam zero, ja mam zero, ja mam zero.
Wolverine crack.
Ja cofam, ja cofam. Chłop nie dojechał z Hulka. Leży!
Nice.
Tylko żeby z tego złapać fraga, bo mam tutaj pięć trzy.
Dostał, dostał z e, Ironmana.
Dobra, teraz go musimy.
Jest cracked.
Ma zero, ma zero. Totalne, dostał sto pięćdziesiąt.
Nie, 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 nie. O, najgorsza możliwa opcja. Siema, Grucik.
Leży.
Super. A on mnie podjechał. O nie, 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 nie. Ja muszę uciekać.
Ja prawdopodobnie leżę, chociaż nie. Zaraz będę miał deskę.
Dobra, mam sześć trzy, jest git. Ja będę miał laser.
Spróbuję Unibima, no, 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 no.
Dostał sto pięćdziesiąt. Ten, e, e, tak, ten.
Dostał, dostał, dostał jeszcze raz!
Mnie zabił laserem, mnie zabił laserem.
Gruta, Gruta zbiłem.
sześć cztery, sześć cztery, sześć cztery, dobra. To nie wiem, co robimy.
Zbiłem, let's go, jak go skontrowałem, stary.
Zabierz go jeszcze? Let's go. To dobra, to mogę lecieć do ciebie. Ten lata tym Hulkiem.
Torek Szef, dzięki czat za informację, co się dzieje na masakrze. Ja pierdzielę, ale kancer ten czat.
E, laser? Dobra. O nie, no my w dwójkę.
Widać to zaraz.
Okej.
Na spokojnie, na spokojnie.
Okay. Uciekam Grutę, ale mnie teraz oro mi robią. Siema panowie. Mamy pierwszego fraga? Mamy, dobra, to nie muszę się martwić.
Dostał z lasera.
Spoko, spoko, ale i tak wygraliśmy. Na spokojnie.
Dobra, ja latam deską. S?
S? Mamy to, dobra.
Łatwiutko!
Dobra, jest superancko.
Amar.
Amar.
<laughs> It is what it is.
No to w końcu przyszło. Musimy, musimy. Są tuż przed nami. Półfinał. Kamil, robimy?
No robimy, no jak mamy.
No i to mi się podoba, no.
Wolverine.
Iron Man i kulka.
Wolverine. Go, go to, go to, go to.
Na co? Tu?
Na dach.
O, robię to samo. Młotek nam dał. To tu masz też młotek w takim razie. Jest mi sobie jeszcze hita.
Let's go, zabiłem go.
Super, ten drugi ma sto, sto czterdzieści white, góra.
Pinguj, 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 pinguj.
Góra, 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 góra. Albo spadł na dół, jeszcze nie wiem. To ty też pinguj, bo teraz nie wiem, gdzie jest. On ma Ironmana.
Dostał? Leży. Zabiłem dwóch, zabiłem dwóch.
Super. Widzę, widzę, drugi ma minus sto, minus sto czterdzieści. Będzie mnie, on mi oro robi.
Dostał?
Ja umrę, ja umrę. Ty też?
Okej, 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 okej.
Okej, spoko.
Oni dostali, tak, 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 tak.
On ma mało, nie? Dobra, on dostał prawie całego kewa.
Wolverine, full focus Wolverine.
Dobra. Pikujesz od razu w dół.
Tak.
To, że z Wolver- Wolverinem nie mogę nic tam blisko robić. Dobra, ja ci go spamuję.
Leży, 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 leży.
Dobra, super. To teraz ten u góry.
Ja nic z nim nie mogę zrobić, wiesz o tym.
Wiem, ja, ja do niego spamuję. No tracimy tyle samo, bo on wszystko też trafia.
Leży.
Wolverine nie zabije. Macie jeden v jeden, ale mamy cztery trzy. O kurde. Chyba w sekundę, nie?
Mhm.
Czekam na ciebie, czekam. Nie, nie chcę walczyć, póki ciebie nie ma. cztery cztery.
Go, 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 go. Na Wolverina?
Spadam.
Nie, nie, nie wiem.
To ja lecę na tego drugiego, lecę na tego drugiego.
Muszę go zabić, muszę.
On jest na dachu, nie?
Na kurde drzewie chłop stoi i ma... Wolverine mnie podjeżdża, musisz mi pomagać z nim, bo wtedy przegramy.
Dostał Thora.
Kurde, ziomek ma mało, ale no ty będziesz miał teraz solo. Nie no, źle jest. Złapiesz jednego? Dobra, idę ci pomóc. Muszę ci pomóc, muszę ci pomóc. Jestem, jestem, jestem. On ma ultra mało, leży, leży.
Nice. Mamy przewagę.
Muszę uciekać, muszę uciekać, muszę uciekać, wiem, wiem, wiem. Nie widzę go.
Musisz go spamować.
Dostał ponad sto dwadzieścia, on mnie zabije. Zabiłem go, let's go.
Nice. Okej, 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 okej.
Ja, ja coveruję się.
Coveruj, coveruj. Ja już od razu lecę, od razu lecę.
Nie tak, to... Spamuję w niego. A nic nie widzę przez tą kulkę.
Przyjmuję, przyjmuję hity, przyjmuję hity.
Ja umrę, ja umrę, ja umrę. Jesteś sam, mamy siedem siedem. Musisz jak najdalej uciekać.
Jezus Maria, what a cancer.
Nie, nie, muszą, nie mogą cię zaspamować tylko. Nie mogą cię zaspamować. Jestem, jestem, jestem. Widzę tego Ironmana. Żyjesz, żyjesz, nie? Żyj, Kamil, żyj, żyj, żyj. Ja tego zabiję, zabiłem.
Nie, nie żyję, żyję. Loma, loma, loma!
Widzę, widzę, widzę. Leży, leży, leży.
Nice.
dziewięć osiem, dziewięć osiem. Ile sekund?
Przewaga jednego, przewaga jednego, minuta.
Minuta szesnaście. To dużo, to dużo, no. Na, na drzewie jakimś, ja chowam. Jesteś ze mną?
Mhm. Odpala kulkę, chłop.
Widzę, widzę. Ten Wolverine nie próbuje na blisko. Dostał, dostał z kulki.
Ja trochę kajtuję.
Tego Wolverina spróbuj. Ja, ja raczej deep. Kul, y, Wolverine minus sto, Wolverine minus sto white. Pytanie tylko, czy zdążysz, to możesz wygrać. dziesięć sekund. Jak zabijesz Wolverina, to mamy S.
No ale spamuje we mnie Iron Man cały czas! Jaki to jest kancer!
Gdzie jest Wolverine?
Na środku gdzieś.
Podjedzie mnie. No to jest koniec. Ja nic nie mogę zrobić, jak mnie Wolverine podjeżdża. Nic. Odbiłem go kulką. Dobra, zabiłeś teraz tego!
Leży.
On jest mocno white. O nie, teraz masz najgorzej. My zabiliśmy jako pierwsi? Przegrywamy jednym, okej.
Tak.
Musimy zabić teraz. Jestem z tobą, jestem z tobą. Spam... Ja biorę Ironmana, ty Wolverina. Iron Man prawie dead. Iron Man dead. Wolverine razem. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Nie, on mnie dojedzie, on mnie dojedzie. Ja wtedy, wtedy przegramy.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Kamil.
Let's go!
Dobra, super.
O mój Boże.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się, chowaj się. O dobra, mamy, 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 mamy finał.
Holy shit.
Jest Kamil!
Stary, jakie to są przepocone łapy.
Jakie emocje tu są, nie?
O, ty! Co jest?
O nie!
Dobra, dobra, spokojnie.
Dobra, oni byli...
Nie raszujmy, nie raszujmy,
Witam,
Nie, nie, no, no, no.
okej?
dziewczyna
Nie raszujmy.
Dobra.
poprosiła, żebym przed luzel, więc to robię Bloodstrain.
Znaczy zależy jeszcze od itemków zaraz.
Dziękuję bardzo. Ta sama mapa i na kaczki też, też, ja pierdzielę.
Żartuję, że to jest ta sama mapa, tak.
Iron Man mam i kulkę Duma.
Też ja mam laser i Duma, ja mam laser i Duma. Znaczy laser i, yy, i Duma, no tak.
Chodź... Gdzie?
Chodźmy tu, chodźmy tu, spokojnie, spokojnie zagrajmy, no.
Laser? Nie, nie o.
Mega. Nie no, my musimy już atakować w tym momencie. W sensie już wylądować.
Ja już wylądowałem, no.
O, teraz tak.
Dostał sto pięćdziesiąt, wyrównałem laser w takim razie.
Nice, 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 bardzo dobrze.
Fajnie, że teraz dwie struktury hamują laser. Laser! Dobra. Co? Co wam to powiedziałem? Ten laser tu jest mocniejszy niż na casualach. Pop ma Ironmana, by the way. Dostał ode mnie sto pięćdziesiąt, ale umrę. Da mi kulkę. Leży, super, mam pierwszego fraga.
Nice, nice. Ja prawie się wyłożyłem.
Próbuję ci pomóc. Ta, wiem, bo on jest na nas. Nie wiem, czy my go zabijemy w dwójkę.
On mnie teraz nie może... Czekaj, full focus na niego. On fokusuje mnie, a ja... On mnie nie może bić. Let's go.
Nice!
Dobra, dobra, dobra.
Mamy, dobra, to nawet jak się wyłożymy, to jest git. Ja mam direct, dobra, żartuję.
Gdzie jest ten drugi? Pinguj, pinguj, pinguj.
Spróbujmy zlaserować, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Mnie nic nie leczy. Ja dam laser i uciekam.
Tak, no, wiedzieli. Ja i byłem na strzała.
Spróbuję dać laser. Nie dałem.
Spróbuj, spróbuj.
On mi dał. Ale zwaste'ował laser, jest, jest w miarę git, jest w miarę git.
Bo ja czekam na ciebie, ja czekam na ciebie.
Ta, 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 ta. Ojej, oj.
Nie mogę czekać na ciebie, bo mnie cisną.
Dobra, dobra, wiem, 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 wiem. Idę, idę, idę.
Lecę na tą wieżę, na tą wieżę.
Jestem z tobą, jestem z tobą, jestem z tobą. Użyj sobie tej mocy, co ty ją masz. Czekaj, ja mu spróbuję dać. Daj mu laser, spróbuję tego twojego dojechać. Ma mało.
Full focus, nice.
Super. I teraz drugi jest na mnie. Bo ja dostałem laser, jak strzelałem z tego.
Pinguj, pinguj, pinguj.
No gdzieś tutaj musi być. Ja go nie widzę dokładnie. Nie wiem, gdzie on kampi. Nie, no straszny jest ten chłop.
Dostał kulkę, ja dostałem chyba laser.
Super.
Ja mam bardzo low, stary. Ja prawdopodobnie umieram, nie?
Widzę. Widzę.
Jeszcze mu coś tam zadam. Dobra, coś tam zadałem.
Ja spróbuję przeczekać do laseru jeszcze, ale nie wiem, czy mi się uda.
<clears throat>
Mam cztery sekundy, mam cztery sekundy. O.
Lecę.
Dałem laser! I jeden jest, jeden jest skrakowany mocno.
Nice. Hajduj, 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 hajduj.
Dostali mocne hity. Leży jeden, let's go! Dobra, udało się. Mamy cztery cztery. I ty masz nim jeden v jeden, ale ty powinieneś mieć więcej niż on. Leży jest.
Tak, że on się zabudowuje, nie? Wiesz, cwaniak.
Ja lecę do ciebie, lecę do ciebie, żeby ci pomóc. Nie dostałeś laserka, jest super.
On jest po, po tym, po kebie.
Leży! I teraz drugi jest nas na dole.
Nice.
Musimy go sfokusować i będzie git. Też się zabudowuje. Ta dostał. Nie wiem, gdzie jest. On już nie ma maców, nie ma maców. Ma mało, ma mało. On już wie, że przegrał.
Spamuj, spamuj. Ja leżę? Nie, nie, zmisnął, misnął, misnął. Let's go.
Tak, bo on chyba do mnie celował, a ja podskoczyłem idealnie. sześć cztery i mamy, mamy... O kurde. Mamy kulkę na głowie. Czekaj, ja spróbuję dać laser.
Ja już nie mam nic, stary. Ja go spróbuję po prostu troszeczkę z...
Dostał, dostał laser, dostał laser. Spróbuj go troszeczkę.
Zmisowali laser, zmisowali laser. On ma biało, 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 biało.
Idealnie. Ten?
Spamuję w niego, tak, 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 leży. Let's go, let's go, let's go.
Nice.
Ja leżę, ja leżę.
Czekam, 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 spokojnie.
Dobra.
Daję mu laser. Dostał jeszcze sto pięćdziesiąt laser. Let's go. Idealnie, idealnie, mamy to, mamy to. U, obroniłem się przed laserem, zmisował.
Nice.
siedem pięć, czterdzieści sekund.
Dwóch na mnie, dwóch na mnie.
Wiem, ale ja mam czterdzieści H P.
Jak coś to bierz tego z dumem, bierz tego z dumem. Olej Ironmana.
Wiesz tego zdobyłem?
Dobra, ja leżę i ten koleś ma zero, ten koleś ma zero z dumem.
A ja dostałem od, od niego właśnie. Nie dostali. Dobra, siedem siedem, my mamy przewagę, mamy full H P. Tylko nie możesz szybko spaść, bo cię mogą zjechać szybko.
Dobra. No tu jest ogólnie góra, nie?
O nie. Żyj, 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 Kamil, żyj.
Pomóż, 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 pomóż.
Wiem, wiem, wiem.
Nice, nice, nice.
Dostał! I teraz tego.
No oni, oni obici, ten też jest obity, let's go, dobra.
Też! Mamy. Chowaj się, chowaj się, zabuduj, zabuduj bazę.
Okej, okej, okej.
Dobra, czekamy, czekamy. Daję ten wirek, żeby nic nie mogli zrobić. Nie trafi mnie, nie trafi mnie.
Ja prawdopodobnie umrę.
Ale to się nic nie dzieje, jak tu umrzesz. Jest git, jest git. Mamy wina, mamy wina.
Let's go!
Pog!
Uuu.
Ale comeback, ważny, ważny, Kamil, ważny winek.
Ważny, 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 ważny.
O. No to jesteśmy gdzieś pewnie w top pięć, nie? Jeszcze dwie gierki mamy.
Ja walę. No i tak się turniej kończył, słuchajcie, po tej grze mieliśmy już na tyle punktów, kilka gierek nam potem nie poszło, ale finalnie, tak jak już mówiłem, mamy trzecie miejsce, a za trzecie miejsce zgarniamy czternaście tysięcy dolarów, troszeczkę ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, także jesteśmy zadowoleni, bo potem już było tylko za top pięć, top osiem, top szesnaście, no ale jak widzieliście, top jeden raczej w zasięgu nie było, ponieważ tutaj chłopaki wygrali aż trzy gry z sześciu, więc naprawdę mega dobry performance, ale my jesteśmy zadowoleni. Dziękuję, słuchajcie, za uwagę, widzimy się w kolejnych odcinkach na YouTubie, cześć, cześć!